Witajcie kochani na kanale MaiGra. Z tej strony Tata. Kontynuujemy zabawę z Hidden Fates i dzisiaj mam dla Was tą oto puszkę. Jest to puszka z Raichu G X-em. W środku zawierają się cztery boosterki Hidden Fates i puszkę tą zakupiłem za osiemdziesiąt trzy złote, co wychodzi na paczkę około dwadzieścia jeden złotych, powiedzmy poniżej dwudziestu jeden złotych z groszami. Puszki wydają się być fajnym, e, sposobem na zakupienie Hidden Fates, jednak moim zdaniem jest tutaj najmniejsza szansa na wystąpienie Shiny lub nawet G X-a. Jest sporo puszek, w których nie ma nic, dosłownie. E, wielu ludzi nie trafiło ani Shiny, ani G X-a, czasami nawet bez R R z takich puszek. E, na początku puszki, kiedy wyszły, ich cena bar-, bardzo szybko wzrosła do około stu złotych. Nie kupujcie takich puszek. Jak widzicie, puszki są nie tylko z Raichu, ale również z Gyaradosem i Charizardem. I ta ostatnia puszka z Charizardem czasami jest nawet po sto piętnaście sto dwadzieścia złotych i tylko ze względu na tego Charizarda. Jeżeli myślicie, że w puszce z Charizardem będą lepsze rzeczy niż w puszce z Raichu lub Gyaradosem, mylicie się. W każdej takiej puszce znajduje się jedna z trzech promocyjnych kart G X, tak jak już powiedziałem, Raichu, Gyarados, Charizard, cztery boosterki z Hidden Fates i kod do Pokémon Online gry karcianej. Ten kod jest o tyle fajny w tej puszce, że nie zawiera on tylko Raichu G X-a, ale również całą talię. I w tej talii, konkretnie w Raichu, będą dostępne dwa Raichu G X-y, e, sporo bardzo przydatnych, e, trenerów, takich jak chociażby Cynthia. I jeżeli się nie mylę, to jest w tej talii również Blissey. E, Blissey to jest Blissey i Zebstrika. Zebstrika jest o tyle fajnym Pokemonem, że jej umiejętność pozwala na skasowanie ręki trenera. Wszystkich kart, które, trener, y, które gracz ma, można skasować i wziąć cztery nowe karty. Jest to bardzo dobra, y, abilitka dla talii, która głównie ma bardzo mało kart w ręku. A, i jeszcze jedna mała uwaga. Zwróćcie uwagę na to, co mam w tle. Są tutaj cztery puszki z takich Hidden Fatesów. I spójrzcie na to. Boki tych puszek są identyczne. Jeżeli myślicie, że będziecie mogli kolekcjonować te puszki, to ni- niestety muszę was zmartwić, ponieważ jedyne, co się różni, to jest tylko ta góra.
W Gyaradosie mamy Gyaradosa, w Charizardzie mamy Charizarda, a tutaj mamy Raichu. To jest jedyny element puszki, który naprawdę się różni. No dobra, a teraz otwórzmy tę puszkę na serio. Tu rozpakowana pucha. Raichu G X. Jeszcze w opakowaniu. Wydaje się być wyciętym w miarę równo. Chyba z lewej strony jest trochę większy margines, ale nie ma tragedii. S M dwieście trzynaście. Kod w krótszej wersji. Zostały trzy znaki do uzupełnienia. Powodzenia. I cztery paczki Hidden Fates. O, teraz widać. Cztery paczki Hidden Fates. Dwa Charizardy, Mewtwo i trójca ptaków. Pozostałość puszki, zwykły plastik. Dzisiaj również udało mi się dostać do specjalnego gościa. Przywitaj się, żonko. <laughs> I mamy tutaj cztery paczuchy. To co, dzielimy po dwie.
Okej.
Które chcesz? Mamy te dwie. Dobra, okej. To zaczynamy. Pierwszą rundę zacznę z Charizardem. Oto on. Zobaczmy, co będzie w środku. Mam taką teorię, że jak w paczce jest Magikarp i Pikachu, to będą dobre karty. Przepraszam Was, kochani, za tą przerwę techniczną. No ale jak się ma bąbelka, to tak czasami jest. Jedyne, co mogę powiedzieć, to nie grzebałem przy tych kartach, na pewno nic nie dokładałem. Ale otwieramy Tina, więc no jak będzie cokolwiek, to będzie fajnie, nie? Dobra. Lecimy. Okej, co mamy? Graveler, Farfetch'd, Jynx, Paras, Ekans, Psyduck, Staryu, Clefairy, <laughs> Jacie. Aether Paradise Conservation Area. Jest to złoty stadium. Stadion. O mamunie, jaki ładny. Kurczę, ja powinienem chyba w drugiej ręce trzymać, żeby światło padało odpowiednio. O. Tak jest. O. Ale ładny stadion. Co on robi? Każdy roślinny i elektryczny Pokémon otrzymuje trzydzieści mniej obrażeń. No, bombowy stadion, ale ładnie wygląda. O matko jedyna. Dobra. A, no tak, to odłóżmy go sobie tu. Odłóżmy go sobie tu. Zwykły Arbok i energia wody. Twoja kolej, skarbie. Tasiory. Tę kartę w koszulkę włożę. Kod. Raz, dwa, trzy. Ciekawe, co masz ty. Dobra. Misty City Gym. Ale kamera dzisiaj ciężko. Sabrina Suggestion. Pokémon Center Lady. Psyduck. Magikarp. O, czy będzie Pikachu, czy będzie Pikachu? Staryu. Może będzie jeszcze Pikachu, może będzie... Aj, Voltorb. Dobra. Jest Pikachu. I teraz czy moja teoria się sprawdzi? O, Shiny Kartana. Sprawdza się moja teoria. I na końcu zwykły Lapras. Oraz karta energii ciemności. Kartanę to ty połóż tu z przodu. O, o. W sumie też może powiem tak bardziej. Tej lampy to nie mamy za dobrej. No to moja ostatnia paczka Mewtwo. No kurczę, powiem wam, że jak na tego Teamboxa to już jest ekstra. Uuu, jest Pikachu. Cicho, bo Bąbelek śpi. Dobra. Kod z fragmentem. Raz, dwa, trzy. Dobra, i teraz spróbuję w tej ręce to trzymać. Ok, Misty City Gym, Chansey, Giovanni Exile, Pikachu, jest Magikarp, dobra, oczekujemy dobrej karty, oczekujemy dobrej karty, oczekujemy dobrej karty, oczekujemy dobrej karty. Ech, Brock's Grit Reverse i naszą ostatnią kartą jest Eevee Holo. Fajnie. A i stalowa była na końcu.
Ostatnia paczka żony. Tu nowy kod. Jedziemy. Ostatnia paka. I w tej mamy Brock's Grit, Scyther, Jynx, Ekans, Caterpie, Paras, Charmander, yy, Slowpoke, Reversem jest Erika Hospitality i ostatnią kartą jest Zapdos Holo. Oczywiście energia wody. Dobra, teraz zbierzmy to wszystko do kupy. No powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczony puszką. Nie była tak ekstra jak Pin Collection Box, ale fuh, nie oczekiwałem tak dużo. Dobra, w tym odcinku mieliśmy, jakby to tutaj utrzymać, Lapras zwykły rare, Arbok zwykły rare, Brock's Grit jest to Uncommon Reverse, Erika's Hospitality jest to Reverse Rare, Eevee Holo Rare, Zapdos Holo Rare, Kartana jest to Shiny Pokémon i najlepsza karta tego odcinka Aether Paradise Conservation Area jest to Złoty Stadion. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, dajcie znać, co mogę poprawić i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć. Znowu zapomniałem o promce.